Pierwsza kolejka piłkarskiej Ekstraklasy już za nami. Były bramki, było dużo wielkich emocji. Przemek Ofiara, witam w nowym odcinku magazynu Super Sport. Pamiętajcie, że możecie oglądać nas na sport kropka s e kropka p l, możecie oglądać nas na kanale YouTube'owym Super Sport. Pamiętajcie o zaznaczaniu dzwoneczka, pamiętajcie o subskrypcjach i łapkach w górę. Biegnę przywitać się z moimi gośćmi. Jan Tomaszewski po raz pierwszy w, w nowym sezonie Super Sportu, w nowym sezonie Ekstraklasy z nami w, w programie. Panie Janku, dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Witam również pana Andrzeja Kostyrę. Jan Tomaszewski, panie Andrzeju, będzie dzisiaj pana, dzisiaj pana pomocnikiem. Dzień dobry, panie Andrzeju.
Witam serdecznie.
Jest z nami również Damian Okła, debiutant w studiu Super Sportu, ale nie debiutant w, w magazynie Super Sport, bo przecież, Damian, typowałeś już, już mecze w, w Super Sporcie jako przedstawiciel Sport S E P L.
Dzień dobry, tak, zdarzyło już się parę razy wytypować wynik, z jakim skutkiem, no to lepiej nie mówić, no ale nie jest to faktycznie debiut w programie.
Może będzie lepiej w kolejnych odcinkach. Króciutko o co chodzi w naszym programie. Chodzi o typowanie meczów. Trzy drużyny, czyli Andrzej Kostyra, Sport S E P L i moja drużyna typuje wyniki spotkań piłkarskiej Ekstraklasy. Za wytypowanie dokładnego rezultatu spotkania są trzy punkty, a za wytypowanie wyniku, czyli tego, czy ktoś wygrał, czy zremisował, jest punkt jeden. Spójrzmy teraz szybciutko, jak przedstawia się tabela typerów po kolejce numer jeden. Prowadzi Sport S E P L. Chłopaki z działu sportowego Super Expressu i Sport S E P L zrobili naprawdę dobry wynik w tej kolejce. dwanaście punktów Sport S E P L. Drugie miejsce Andrzej Kostyra i dwa dokładnie wytypowane wyniki spotkań, siedem punktów Andrzeja Kostyry. Trzecie miejsce zajmuje ja, miejsce zaszczytne, siedem punktów również tyle co pan Andrzej Kostyra. Króciutko o tym, jak przedstawiała się pierwsza kolejka piłkarskiej Ekstraklasy. Obok mnie możecie zobaczyć wyniki. No, w najciekawszych spotkaniach tej serii gier Zagłębie Lubin wygrało z Lechem Poznań, a Raków Częstochowa przegrał z Legią Warszawa jeden do dwóch.
I teraz tabela po pierwszej kolejce. Górnik Zabrze dzięki zwycięstwu z Podbeskidziem, wysokiemu zwycięstwu, prowadzi w tabeli przed Śląskiem Wrocław i Legią Warszawa. Teraz chwileczkę porozmawiam sobie z moimi gośćmi oczywiście o tym, co działo się w pierwszej kolejce piłkarskiej Ekstraklasy. Zaczniemy od spotkania Raków-Legia Warszawa, czyli spotkania, które no, interesowało mocno kibiców Ekstraklasy. Zanim zapytam ekspertów o opinię na temat tego spotkania, posłuchajcie wypowiedzi pomeczowej trenera zwycięskiej drużyny Aleksandara Vukovicia.
Duże zadowolenie ze samego wyniku. Na pewno tutaj trzy punkty zdobyć nie jest łatwo i myślę, że nikomu nie będzie. Z kolei też wiemy, jaka jest też sytuacja z naszymi pierwszymi meczami w kilka sezonów wstecz. Niby to nie ma żadnego znaczenia, ale zawsze dobrze, że w końcu jest ten wynik dla nas poprawny. Z drugiej strony widać też, że jesteśmy daleko od tego, co, co powinniśmy po prostu prezentować. Mecz, który powinien być dużo łatwiejszy dla nas niż, niż liczyliśmy, bo tak się też ułożył. Prowadziliśmy jeden zero, czerwona kartka. Początek drugiej połowy praktycznie od razu było widać, że, że ten mecz można całkowicie wziąć pod kontrolą, ale do tego potrzeba po prostu bezbłędnej gry w, w obronie i wtedy to, to wygląda zupełnie inaczej, ale do tego dojdziemy. Na pewno stać nas na, na dużo lepszą grę. W tym momencie najbardziej nas cieszy mimo wszystko wynik, tak jak mówię, na bardzo trudnym terenie, z wymagającym, niewygodnym rywalem.
Panie Andrzeju, Legia Warszawa, no start mistrzowski, bo, bo, bo zwycięski, ale fajerwerków na boisku nie widzieliśmy.
Ale ważne jest zwycięstwo i to, i to zwycięstwo, no to trzeba zaznaczyć, bo Legia z reguły słabo zaczynała sezon. To jest pierwszy raz od pięciu lat, że zaczyna sezon od zwycięstwa. Zwycięstwo wymęczone, trudne, ale no cóż, najważniejsze jest to zwycięstwo po raz pierwszy od pięciu lat. No i pozytywy. To jest ten dublet Pekharta, który go jakoś nie, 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 nie przekonywał kibiców, no ale dwa gole strzelił. W szesnastu meczach, z tego co kojarzę, dziewięć goli, także no jest to ciekawe. Na pewno będzie z niego pociecha. Wydaje się, że jego przejście do Legii to nie był jakiś strzał kulą w płot. No co ważne też, Boruc. Boruc pojawił się na ligowym boisku w Ekstraklasie po pięciu tysiącach pięciuset pięćdziesięciu dniach. Jest Boruc, wszedł, wszedł z ławki Kapustka, także ci, których ściągnę, ściągnięto, już zaczynają grać i zaczynają nieźle grać. No także myślę, że bardzo udane rozpoczęcie sezonu przez Legię, oby tak dalej.
Panie Janku, pan Andrzej wspomniał o Arturze Borucu. pięć tysięcy i jeszcze więcej dni Artur Boruc czekał na powrót do, do Polski. Chciałem pana jako bramkarza legendarnego zapytać, to jest dobry pomysł sprowadzenie Boruca? Boruc będzie wartością dodaną w naszej Ekstraklasie, czy jednak ten wiek zrobi swoje?
Ja nim odpowiem na to pytanie, to <clears throat> powiem o minusie Legii, bo Andrzej mówi o plusach, ja powiem o minusie. Nie może być tak, że drużyna, która skazana jest na Mistrzostwo Polski, skazana jest na granie w lidze, w eliminacjach do Ligi Mistrzów, przegrywa, powtarzam, przegrywa praktycznie drugą połowę, grając z jednym zawodnikiem więcej. Nie może być tak. Legia jest takim zespołem, że, że musi kontrolować grę, grając w jedenastu przeciwko oni, oni tracą bramkę. Później jest wielki chaos. Za, coś tutaj w Legii, jeśli chodzi o występy pucharowe w Lidze, w Lidze Mistrzów, no, coś tutaj jeszcze szwankuje. Zobaczymy, co będzie w środę. Natomiast jeśli chodzi o Boruca, brawo, brawo, gratuluję. Dlaczego? Dlatego, że po, po odejściu Majeckiego praktycznie nie było bramkarzy. I teraz są bardzo ważne rozgrywki. Ja nie mówię to o rozgrywkach ligowych, bo Legia, tak jak powiedziałem, skazana jest na Mistrzostwo Polski i to Mistrzostwo Polski musi zdobyć, ale w Lidze, w Lidze Mistrzów, w Lidze Europy ewentualnie później. Boruc daje pewną gwarancję, że będzie gra w defensywie ustabilizowana. Jego będą zawodnicy słuchali, bo gdyby to był, nie wiem, muzyk czy jakiś tam inny siedemnasto-osiemnastoletni chłopak, to byłoby dobra, wchodź do tej klaty i nie odzywaj się. Natomiast uważam, że to jest, oczywiście Boruc nie jest zawodnikiem przyszłościowym, ale w tej chwili bardzo potrzebnym i może wychować sobie swojego następcę, co już powinien moim zdaniem robić.
Damian, do ciebie mam pytanie o, o, o Legię również. Twoim zdaniem zaczął się marsz Legii po kolejne Mistrzostwo Polski, po obronę tytułu, czy jednak ktoś może, znajdzie się ktoś, kto Legii zagrozi w tym sezonie?
To znaczy na pewno trzeba powiedzieć, że Legia od samego początku sezonu, przed sezonem była faworytem i nie ulega wątpliwości, że będzie głównym kandydatem do zdobycia mistrzostwa. Na pewno po tym jednym meczu z Rakowem Częstochowa nie można powiedzieć, czy to już ten początek marszu, bo jak tutaj pan Andrzej i pan Jan powiedzieli, no nie wyglądał ten mecz dobrze w wykonaniu Legii. Przede wszystkim ta druga połowa.
Na pewno, na pewno Legia musi się poprawić, bo każda zguba punktów może być tutaj na wagę mistrzowskiego tytułu. Czy ktoś może zagrozić? No jak zwykle trzeba wymienić tutaj przynajmniej Lecha, który co prawda zaliczył wpadkę w, w Lubinie, gdzie prowadził jeden zero i, i w ostatnich minutach meczu sobie dał wydrzeć trzy punkty. Cracovia jest w całkiem niezłej formie. Podopieczni Michała Probierza pokazali, że potrafią wyjść z trudnej sytuacji, bo też przegrywali jeden zero z Pogonią u siebie, a szybkie dwie bramki sprawiły, że e, no mają teraz minus dwa, a nie minus pięć punktów. I właśnie Cracovia troszkę ma ten falstart ze względu na minusowe punkty, ale jest możliwość, że w ciągu całego sezonu będzie się liczyła w walce o mistrzostwo.
Damian, wspomniałeś o tym meczu ciekawym i sensacyjnym wyniku Zagłębia Lubin z Lechem Poznań, czyli zwycięstwo Lubinian dwa do jednego. Właśnie o tym spotkaniu dzisiaj sobie troszeczkę też dłużej porozmawiamy. Zanim zapytam ekspertów, jak zwykle wypowiedzi trenerów: Zagłębie Lubin Martin Sewela, Lech Poznań Dariusz Żuraw.
No, na wstępie gratuluję Zagłębiu zdobycia trzech punktów na inaugurację. Przed tym meczem wielu dziennikarzy przypominało mi, że dawno tutaj nie wygraliśmy, że generalnie Zagłębie jest zespołem, który nam nie leży i, no i niestety to się dzisiaj potwierdziło, pomimo tego, że mm, długimi momentami mieliśmy przewagę, prowadziliśmy grę, mieliśmy swoje sytuacje, a niestety nie potrafiliśmy tej drugiej bramki zdobyć, która pewnie ten mecz by zamknęła. A niestety jeden stały fragment gry spowodował, że Lubin uwierzył w to, że może coś tutaj zrobić, drugi stały fragment i no niestety jedziemy do Poznania bez punktów. Szkoda, bo, bo myślę, że na pewno na jakieś punkty tutaj zasłużyliśmy, natomiast no, wygrywa ten zespół, który strzela, strzela jedną bramkę więcej, to dzisiaj było Zagłębie, także jeszcze raz gratuluję. My wracamy, wracamy do Poznania bez punktów, musimy szybko się zregenerować i przygotować na, na kolejne dwa mecze, w czwartek pucharowy, a w niedzielę ligowy. Dziękuję.
No było to trudne. Trudny mecz dla nas, gdzie przeciwnik pokazał jakość na piłkę, biegaliśmy bez piłki w pierwszej połowie, nie, nie była, nie była tam taka jakość na naszej stronie, a brakowało mi kontakt z przeciwnikiem, a vyššia, vyššia, na vyššom poziomie agresywita.
Panie Andrzeju, no niestety albo stety dla, dla kibiców Lubina falstart tak chwalonego przez pana Lecha Poznań w ostatnim, w ostatnim odcinku.
Ubolewam nad tym, no troszeczkę pechowo przegrali. No, statystyka strzałów dwadzieścia cztery do dziewięciu dla Lecha, no cały czas właściwie prowadzili, no i potem do osiemdziesiątej drugiej minuty i w te ostatnie dziesięć minut Strata goli, no to jest pewna taka niefrasobliwość. Wkrada się w grę Lecha, oni nastawiają się na taki futbol radosny, ofensywny, to się podoba kibicom, to jest wspaniałe, ale przydałaby się jakaś większa stabilizacja w obronie. No na razie tej stabilizacji nie ma i tu jest ten problem. No, ale pamiętajmy, w poprzednim sezonie też Lech nie zaczynał rewelacyjnie, miał fantastyczny finisz. Ja też widzę w Lechu nadal głównego konkurenta Legii do zdobycia Mistrzostwa Polski.
Panie Janku, pana chciałem zapytać o, o coś zupełnie innego, czyli o gorące głowy polskich piłkarzy w pierwszej kolejce, no bo sporo było brutalnych fauli. Mieliśmy faul Sirka na Czernomarkowiczu, to był to mecz Zagłębie Lubin, Lech Poznań i faul Sapały na Luquinhasie w meczu Rakowa z, z Legią. Tylko żółte kartki za to zobaczyli obaj, obaj piłkarze, szczególnie ten faul, szczególnie ten faul Sirka w, w, w spotkaniu Zagłębia był, był straszny. To, było, to był faul na złamanie, na złamanie nogi rywalowi. W czym jest problem? W gorących głowach piłkarzy czy, czy, czy w sędziach, którzy nie, nie potrafią utemperować piłkarzy podczas meczu?
Wydaje się, że <clears throat> to, co pan powiedział w sędziach, nie można do tego dopuścić, a szczególnie na początku sezonu, bo jak się dopuści, to potem wolno. Nie. Tu od pierwszego meczu musimy grać o wszystko. Czyli drużyny grają o wszystko i sędziowie też o wszystko, żeby był ten respekt na boisku. Ja nie mówię o jakichś frajerskich żółtych kartkach za nic, ale jeśli jest jakieś takie przewinienie e, nakładką, gdzie grozi no, złamaniem, połamaniem i to w kilku częściach nogi, natychmiast powinna być czerwona kartka bez żadnej jakiejś, bez żadnego usprawiedliwienia. I tu uważam, że sędziowie powinni to respektować. Natomiast jeśli chodzi o e, Lecha, ja też uważam, tak jak Andrzej, będzie to główny rywal Legii, ale co? Ta drużyna jest drużyną młodości. Andrzej powiedział, grają radośnie. W pewnym momencie trzeba grać tą wyrafowaną, wyrafinowaną taką piłkę. Potrzeba jest jakiegoś takiego zawodnika, który powie, że słuchajcie, nie możemy dopuścić do stałych fragmentów gry. Bo ja nie mówię, że one, do nich nie możemy dopuścić. Dopuścili tam dwa razy do stałych fragmentów gry, a nic się nie stanie. Dwie bramki dostali yy, właśnie po stałych fragmentach gry i skończyło się, no cóż, lepsza drużyna przegrała. Ale sądzę, że ta drużyna wyciągnie wnioski i będzie naprawdę groźnym rywalem dla mistrza Polski, dla Legii.
Damian, w kontekście Lecha Poznań chciałbym wyjść w rozmowie z tobą ciut do przodu i zapytać o nowy nabytek kolejorza Jan Sykora, czeski napastnik.
Nie stary, a często zdarzało się, że polskie kluby starych piłkarzy sprawdzają dwadzieścia sześć lat, dwadzieścia sześć lat, tylko dziesięć występów w kadrze Czech. Wydaje się to pozytywny transfer.
Te występy w reprezentacji mogą świadczyć, że nie jest to piłkarz przypadkowy, bo jednak reprezentacja Czech jest no, takim europejskim silnym średniakiem, który potrafi sprawić niespodziankę, więc nie, mo, nie, mo, nie mógł tam trafić zawodnik z, jakiś, z jakimiś małymi umiejętnościami. Pozytywem tego piłkarza jest, że potrafi grać z przodu na każdej pozycji. Lewe skrzydło, prawe skrzydło, nawet gdzieś były mecze, gdzie występował na środku pomocy, typowa dziesiątka, nie typowa dziesiątka, no ale na pozycji numer dziesięć. W przypadku, gdyby Kamil Jóźwiak miał odejść, no to na pewno będzie jego może następcą, bo zrobi się dziura na, na skrzydle Lecha. sto trzydzieści występów w lidze czeskiej. No jest to piłkarz, który jest to obiecujący transfer, bo no po prostu Liga czeska też jest taką chyba ligą troszkę mocniejszą od nas i, i po prostu muszą tam piłkarze prezentować pewien poziom, poziom, a jak wiemy w polskiej lidze zdarzali się Czesi, którzy naprawdę świetnie grali i jest to liga przyjazna dla piłkarzy tej narodowości, więc myślę, że Lech będzie miał pożytek z tej kory.
Panowie, teraz czas na stały element naszego programu, czyli typowanie asa i cieniasa poprzedniej kolejki Ekstraklasy, w tym wypadku pierwszej. Proszę o typy. Panie Andrzeju, panie Janku, od pana Andrzeja zaczniemy. As i cienias.
As to na to tutaj się waham, to trzeba by było rozdzielić. Jesus Jimenez, no trzy gole, to zawsze jest to wielkie osiągnięcie. No Pekhart, dublet dla Legii, no, który zapewnił jej zwycięstwo. No Alvarez w Krakowie też dwa gole, także to trzeba by było rozdzielić pomiędzy tych trzech zawodników, ale ze wskazaniem na Jesusa Jimeneza. Natomiast cieniac to Michał Jakubowski, który dostał dwie żółte kartki i musiał zejść z boiska za próbę wymuszenia faulu, no co zostało zdemaskowane przez V A R. To czysta głupota.
Panie Janku, pana typy?
Ja uważam, <clears throat> że Jimenez, który no, zastąpił godnie Angulo, bo do tej pory przyzwyczajeni byliśmy, że Angulo strzela te bramki. Trzy bramki strzelić w jednym meczu na, na inaugurację jest to duży jakiś taki kop do przodu. No cóż, cieniasem nie chcę, nie chciałbym w pierwszej kolejce wymieniać jakiegoś cieniasa. Ja powiem, że cieniasem dla mnie w tej kolejce to jest mimo wszystko Legia Warszawa, która no, słab, bardzo słabo się zaprezentowała. Mam nadzieję, że to jest jakiś taki pierwszy mecz, taka, taka próba generalna przed jutrzejszym spotkaniem yy, z Nikozją.
Damian, twoje typy poproszę.
Myślę, że na pewno Jimenez, który zdobył trzy bramki i pokazał się jako dobry następca Angulo. Natomiast z Cieniasem, no to tak jak pan Andrzej powiedział, Jakubowski, który no po prostu nieumiejętnie próbował zdobyć jakąś korzyść dla, dla swojego zespołu i kompletnie mu to nie wyszło, co za co został wyrzucony z boiska. No, nie ma miejsca na takie zachowania w Ekstraklasie.
Panie Janku, bardzo, bardzo dziękuję za udział w programie.
Również dziękuję bardzo.
Panie Andrzeju, serdeczne dzięki również.
Dzięki również. Do zobaczenia.
Damian, dzięki, mistrzowski debiut.
Dziękuję bardzo.
Spójrzmy, jak wygląda teraz jeszcze raz tabela typerów, chociaż z mojej perspektywy lepiej, żeby jej nie oglądać, ale po kolei. Sport S P L numer jeden, dwanaście punktów, numer dwa Andrzej Kostyra, punktów siedem. Trzecie miejsce ja zajmuję z siedmioma punktami również. Tak wygląda rozkład jazdy na kolejną, na drugą kolejkę Ekstraklasy. Możecie zobaczyć go obok mnie. Również bardzo ciekawe spotkania, podobnie jak w kolejce numer, numer jeden. Kończymy dzisiejszy odcinek Super Sportu. Spotykamy się już niedługo na typowaniu wyników drugiej serii gier rozgryw-, rozgrywek Ekstraklasy. Pamiętajcie o tym, że możecie nas oglądać na sport S P L, możecie oglądać nas na YouTubie, na kanale Super Sport. Pamiętajcie o subskrypcjach, łapka w górę i zaznaczaniu dzwoneczka. Widzimy się niedługo. Do zobaczenia.